Kaszanka. Pada ta nazwa i wszystko jest jasne. No chyba że to kaszanka w azjatyckim stylu i na przykład panierowana oraz serwowana w zupie typu ramen. A przede wszystkim nie z kaszy, a z ryżu. Z dużymi kawałkami wątróbek i mnóstwem kawałków mięsa z kaczki. Do tego dodatki, takie jak kiszony imbir, siekana kolendra i wiele innych. Wymieniam je w opisie. Klasycznie wykonana i parzona, ale potem panierowana i smażona w głębokim oleju, stała się składnikiem pysznej azjatyckiej zupy. W innej wersji pieczona i podana ze smażonymi owocami morza, tartym serem i kolendrą. To było genialne w smaku. Wiele składników i szczegółów. Wszystkie są w całym filmie. Subskrybuj, by nie przegapić.